Dzień dobry, witamy.
Dzień dobry, dzień dobry.
Dzisiaj będziemy grali w...
Tsunami Games!
Cóż to takiego? To Tsunami Games.
To jest...
Dobra, to ja już dołączę. Możesz tu, yy, Jeremiasz, schować właśnie. Okej, dobra.
Wie, widzowie, sobie ponabijałem trochę za filmikiem. To od razu kupię potkę, widzowie. Bo szybciej biegać i oto Tsunami Games. Witaj, Gierko! Wypijam sobie potkę i szybko biegnę.
Wow, jak ty to zrobiłeś?
Normalnie kupiłem to, widzowie.
A ja też mogę to kupić?
Nie, bo cię nie stać.
No nie, to jest niesprawiedliwe.
Masz zero.
To ja bardzo nie lubię tej gry. O co tu chodzi?
Tsunami po jakimś czasie leci. Musi się chować.
A i trzeba tam dojść do końca, tak?
No.
Puh, łatwizna.
Ale tsunami się schadza.
Nie widzę tego tsunami wcale tutaj, Jeremiasz.
Bo już ten nie leci. Ono tak wolniutko, a potem szybciuteńko leci, widzowie.
Dobra, a my widzimy gdzieś to tsunami, żeby gdzieś leciało już, czy jeszcze nie?
Jak piłki tam zlecą. Ja idę do schronu.
Ej. No po co? Jeremiasz, biegnij do końca, dobiegniemy, zobacz, tam nic nie leci.
Nie.
Ja biegnę do samego końca. O, tam zobacz, coś się zapaliło, widzisz, co to jest? Za taki słup światła.
Widzę.
To jakaś... Tam jakaś błysk.
Dobra, ryzykuję.
Ja ryzykuję, ja biegnę do końca, Jeremiasz. Ja, tylko żeby tsunami nie było, bo ja nie mam teraz nic do schowania się tutaj, a ty, Jeremiasz?
Bo już tsunami.
Aaaa! <laughs> Biegnę, chowam się!
To jakie wielkie!
<laughs> Ja!
Nie, wyrzuciło nas!
No nie! Nie wiedziałem, że to tak szybko będzie.
Widzowie, co się w tym momencie stało?
Ja nie wiem, Jeremiasz, co się stało.
Ja też nie wiem. Widzowie, ty wiecie, co się stało? A teraz odpala pusta!
O, ale to jest krótkie.
No to, ale szybkie.
Ale dasz radę do końca dobiec?
I mam ich kilka.
Nie. No ja biegnę. Jeremiasz, to w ogóle ktoś jakoś łódką płynie. O co tu chodzi?
No nie wiem!
Co to za łódź?
Nie wiem!
Jak jakaś arka.
Ja teraz idę do chronu. Ja... Bo wiem, bo tsunami zaraz poleci.
Tu ktoś w ogóle na jakiejś desce płynie. Nie wiem, tu jest...
No i tak pują, widzowie.
Dobra. A jak dojdziesz do końca, to co się stanie?
To w początku coś tam dostajesz.
A, to się dostaje jakieś punkty, tak? O, uwaga! Ja się chowam za kamieniem, czy na kamień mam wskoczyć?
Ej, tsunami mi nie było widać, widzieliście, widzieliście widzowie?
Bo to jakieś powietrzne tsunami, zobacz. Mnie w ogóle strąciło z kamienia.
Moja noga się połamała, widzowie! Jak ja chodzę!
No coś się zbagowało chyba.
Nie, moja noga!
No w ogóle ręce ci się trzęsą.
Bo ja mam tyle życia! O nie, ała!
O, ja też zginąłem.
Ja jestem... Nie, nie zginąłeś, mam H P.
A, dokładnie. Myśla, myślałem, że...
O nie, nie, nie dobiegnę już.
Myślałem, że już po mnie, ale ty, Jeremiani, chodzisz jak, jak jakiś dziadzio.
Moja noga!
No, tak właśnie chodzisz.
No widzowie.
Dobra, widzowie, my chyba już się żegnamy. To jest nasz dzisiejszy filmik o tsunami. Do zobaczenia i widzimy się na następnych filmikach.
Pa, pa.
Pa, pa!
Pa.
I wyłącz.